Cześć, witam w kolejnym odcinku horroru i thrilleru. Dzisiaj mamy film Nieodwracalny z dwa tysiące drugiego, czy też, mm, uwaga, bo tu się popiszę moim francuskim, Irreversible. Chociaż to, dobra, nieważne. E, jakoś to przeczytałem, film jest ogólnie, znajdziecie go jako dramat, e, e, dramat misterii, e, thriller, kryminał. W sumie to się wszystko zgadza. Główna rola tutaj gwiazda Monika Bellucci i film jest często pod e, ekstremalnych filmów. Jest podpięty obok ludzkich, ludzkiej stonogi i tego typu e, filmów. E, czy film zasługuje na ekstremalny film go nazwanie? Hmm. Na pewno nie każdy przez niego przebrnie, ale uznałbym go jako mocniejszy, ale nie najekstremalniejszy. Nie zasługuje obok Nekromantika, żeby postawić coś takiego. Raczej po prostu trochę mocniejsze kino. Nie przesadzajmy. Choć film jest ogólnie no dość mocny, jest naprawdę przebrutalny, jest no mocny i się nie dziwię, czemu ten film wywołał masakrę. Jest ogólnie doceniany, tam chyba w Cannes on chyba zdobył jakieś nagrody, a ja wam powiem, ten film, chodzi mi o kino francuskie, bo to jest film francuski. Kino francuskie, no to to jest jeden z moich ulubionych francuskich filmów. Naprawdę film jest mocny. Aż dziwi mnie, że tego nie wypchnęli na chama pod filmy grozy, bo tego nie znajdziecie, a no ten film popisuje się takimi scenami, które no nie, dużo filmów właśnie typu horror mogą ten, <laughs> mogą zazdrościć. <laughs> I film no, ogólnie opowiada o gwałcie. Jest takim filmem gwałtu i zemsty. O, przy okazji zapomniałem wam powiedzieć. I film, i film jest artystyczny. O, jeszcze to jest artystyczne kino. Film składa się z tego, co pamiętam, chyba czternastu segmentów około mm, przetykane i one są jednym długim ciągiem zawsze nagrywane, albo jakoś tak poprzecinane, że to wygląda jak jeden długi ciąg i cały czas kamera jest, ona się obraca tutaj od góry, od dołu to kręci, wokół, yy, obraca się wokół postaci, cały czas jest dynamiczna i dla niektórych może to odpychać, a dla niektórych jak ja może uznać, że naprawdę się od razu wciągniecie w ten film, no bo jednak interesuje, o co tu chodzi. I jeszcze jedna ważna sprawa, ten film jest, ma historię i w nim jest od tyłu. Sceny, które są, sceny, które są na początku filmu, to chronologicznie powinny być na końcu. Ale to jest, to ma swoje oczywiście tutaj powód, dlaczego to tak jest, i się jaram, bo zaraz przejdziemy do tych mocnych scen. Chociaż no w sumie, w sumie film jest trochę prosty, ale nie uprzedzajmy faktów, bo się zacieszam, że hej, Alex i Marcus Młoda para budzi się razem i rozmawiają o swoim związku, a także o zbliżającej się imprezie. Będąc nago, Marcus wyraża zaniepokojenie, że były partner Alex Pierre również został zaproszony, ponieważ ukradł mu dziewczynę, na co Alex odpowiada, że niczego nie ukradł, ponieważ nie jest przedmiotem i to była jej decyzja. Alex wyznaje, że śniła o osobie stojącej na czerwonym tunelu, w czerwonym tunelu, który rozpada się na dwie części. Rozmawiają o potencjalnej ciąży, a Marcus wyraża nadzieję na ciążę. Zanim Alex zrobi test ciążowy, którego wyniku nigdy nie pokazano, Alex, ale Alex wydaje się być szczególnie zadowolona. Nie będzie potem. W końcu Pierre, były partner Alex, który również zostaje zaproszony na imprezę, ciągle kłóci się z Alexem o to, że nie potrafi jej zaspokoić w trakcie ich związku, podczas gdy Marcus nie, nie, nie okazuje zainteresowania ich kłótniami. Alex wyjaśnia Pierre'owi, że zawsze za bardzo się na niej skupiał, a partner seksualny może odczuwać i być podnieconym przez przyjemność partnera. Na imprezie Marcus upija, yy, yy, upija się i bierze kokainę. Ku dezaprobacie Alex opuszcza imprezę. A i czy ten film ogólnie też nieraz widziałem, że ten film jest jako obrzydliwy, nieraz ludzie w, w, ten rzygali na nim, wychodzili z kina. No ja tak nie mam. Nie wiem, ja jestem jakoś stalowy o te filmy i to od zawsze tak miałem, że nigdy mnie to jakoś tak nie ruszały, nie wiem, może to już taka chora psychika. E, e, no, więc e, opuszcza to już, e, opuszcza imprezę, prosząc Piera o opiekę nad Markusem. Alex chodzi do czerwonego przejścia podziemnego dla pieszych, gdy zauważa transseksualną prostytutkę atakowaną przez mężczyznę. Czy mężczyzna natychmiast zwraca uwagę na Alex, gwałci ją analnie, a następnie brutalnie bije do, nie, do nieprzytomności. I ta właśnie scena gwałtu, ona trwa jakieś... Oj, z tego co pamiętam, trwa jakieś dziesięć minut. Mamy cały czas, jak on jedzie po niej. Kadr w ogóle się nie zmienia. Cały czas to mamy. Jednym ciągiem to jest nagrane. Widzimy to i on mówi, em, nie dość, że ona jeszcze tak wyje przy tym. E, Pff, być w takiej sytuacji chore, e, sobie pomyśleć, ale to jest cały czas ten jeden stojący kadr, e, bez cięcia. Cały czas on właśnie ją rżnie, a on jeszcze, nie dość, że ona jeszcze przy tym, z tego co pamiętam, chyba płacze, że coś, to jeszcze mówi o, przy takim dupsku to nawet pedał by się ten, tylko by się nie skusił, takie jeszcze w ogóle dowala. Potem jeszcze Jak on już skończy, to on e, nie pamiętam, że coś tam chyba ci za mało i widzimy, jak kopie ją prosto w twarz. Ja wam powiem, ten film jest naprawdę... Ten film dla mnie, on szoko, może nie szokował, ale zadziwił mnie brutalnością, bo dla mnie te sceny y, dla mnie wywołują większe zdziwienie y, niż na przykład takim serbskim filmie, bo dla mnie w serbskim filmie y, o ucięcie tam maczetą głowy milion razy, a tutaj mamy pokazane wprost kopniak prosto w twarz, y, jak ona pluje tą krwią, w ogóle cało się zalewa, a potem widzimy, jak on bije, bije, bije tymi pięściami, to trochę od tyłu jest pokazane, ale jednak jak właśnie te ciosy, jakie są w ogóle realistyczne, to naprawdę to wow, ale scena z gaśnicą to jest w ogóle już petarda, ale wam powiem, no to pobicie jest bardzo brutalne. Naprawdę mocna scena, to wam mogę zagwarantować. Po tym jak Marcus i Pierre odkrywają, że Alex jest zabierana przez ratowników medycznych, spotykają ulicznych przestępców Mourada i Leina, którzy oferują im pomoc w znalezieniu sprawcy. Używają dokumentów tożsamości pozostawionego przy, na miejscu zbrodni przez prostytutkę, aby ją zlokalizować. Marcus atakuje słownie Konchę, prostytutkę, którą grożąc rozcięciem jej twarzy, aby dowiedzieć się, że gwałciciel nazywa się Letania i że bywa w gejowskim klubie B D S M o rozmowie Rectum, o nazwie Rectum. Zobaczcie, jakie tutaj w ogóle tematy są poruszane, ja nie mogę. Tu w ogóle jest ten film, jeszcze on daje mocny, ale to mocny, taki podoba mi się strasznie tego klimat tego filmu. Nie dość, że to właśnie ostra sytuacja mocna, to się dzieje cały czas w nocy, mamy te w ogóle paryskie uliczki takie ostre, to w ogóle światła i tak dalej. E, bardzo fajny w ogóle właśnie taki mroczny klimat, pokazanie właśnie tego, co się dzieje w nocy, te kluby, wszystko fajnie. W ogóle tę scenę, jak właśnie grozi w ogóle temu transowi, to jest jeszcze, jest naprawdę, jest pokazane, jak kamerzysta wyjeżdża pod spódnicę i widzimy. Naprawdę jest to szczegółowo <laughs> pokazane. Mężczyźni zostają przepędzeni przez inne prostytutki. Marcus i Pierre wskazują do, wskakują do taksówki i odjeżdżają w noc. Kiedy taksówkarz nie wie, gdzie jest Rectum, Marcus atakuje kierowcę, kradnąc mu pojazd. Obaj w końcu znajdują Rectum, a Pierre niechętnie podąża za Marcusem, prowadząc szarżę. Marcus wdaje się w bójkę z mężczyzną, którego podejrzewa o pobicie Letion, Letion, który łamie mu rękę. Ja wam powiem, Złamanie ręki. A, zapomniałem powiedzieć, ja ogólnie teraz jak omawiam, omawiam fabułę, ja omawiam fabułę chronologicznie, bo w filmie to, co te, teraz do tej pory omówiłem i w ogóle jeszcze co będę dalej omawiał, to się dzieje wszystko na odwrót w filmie. Yy, Naprawdę, to co było właśnie to na początku, to w ogóle w tej łazience, to, to, to jest na samym końcu dopiero w filmie pokazane. Ale powiem, złamanie ręki, jak jest pokazane, jak właśnie opiera o tą rękę mu stopę, tak naciska, a następnie chwyta mu rękę swoją i wyłamuje ją. Ale to jest dobre, zrobię, to jest tak dobrze zrobiona scena tej wyłamanej ręki. Bardzo ło, podoba mi się. Dobra, i który łamie mu rękę, zanim próbuje go zgwałcić, widzimy, jak po złamaniu ręki rozpina rozporek, serio. Pierre przybywa mu na ratunek i morduje mężczyznę gaśnicą. Ja wam powiem, scena gaśnicą, ja nie mogę, jest tak przebrutalna. E, widzimy jednym, jednym ogromnym, długim pociągnięciem nagrane, jak chwyta gaśnicę. I w normalnym filmie, normalnym, w innych większości to jest tak, że widzimy postać i gaśnicą w innym filmie to by było wymachuje w powietrze, a potem widzimy postać we krwi, jak leży z twarzą. Tu nie ma tak, tu widzimy cały czas kamera nie odwraca się od tego twarzy. Jeden cios, kolejny, drugi, to widzimy ty, ten, krew się pojawia, kolejne, kolejne widzimy, jak yy, nos się wklęsa w czaszkę, tutaj się wszystko odgina. Jest to tak, yy, jak właśnie to, to właśnie miażdżenie czaszki, jak jest to pokazane, aż w końcu widzimy jedną, to jest scena gore w sumie, naprawdę to jest gore, jak widzimy, jak ta głowa jest jedną wielką papką, to całe mięso w ogóle i widzimy co kolejny cios, jak to się w ogóle rozwala, wgniata się ta czaszka w ogóle, twarzoczaszka w ogóle przez ten e, gaśnicę, no tak brutalna scena, ja wam powiem, no mówię, no kosmos. I to widać, no to są raczej, to jest podrasowane też efekty komputerowe, a to jest film z dwa tysiące drugiego i to w ogóle to nie jest, zestarzało się, to jest super, to jest nadal wow. Dobra, a jego towarzysz, prawdziwy gwałciciel, <laughs> obserwuje to z rozbawieniem. Markus zostaje wy-, wyniesiony z rektum na noszach, a Pierre zostaje aresztowany przez policję. Tymczasem w pobliskim małym mieszkaniu mężczyzna o nazwisku Rzeźnik mówi przyjacielowi, że został aresztowany za gwałt na jego córce, po czym odrzuca zamieszanie panujące na zewnątrz. Koniec. No ja wam mówiłem, no ten film, on właśnie mocno, ale to mocno podchodzi po ekstremalne filmy, ale jednak bym nie dał. Po prostu to bym powiedział taki dramat thriller, ale taki mocniejszy dramat thriller, taki naprawdę No wam powiem, jeżeli chodzi o przemoc, przemoc w ogóle, bicie i tak dalej, film jest naprawdę mocny. Seksualną jest no naprawdę ostra scena gwałtu, w te wszystkie długie ujęcia. Ale oprócz tego wam powiem, on fabularnie jest bardzo, ale to bardzo ciekawy ten gwałt i zemsta. Jest naprawdę fajnie to wszystko poprowadzone, jest ciekawy, oprócz tego, że jest, ma chore sceny dobre, to jednak jest ciekawy fabularnie i no jest też bardzo ładnie nakręcony. Jest naprawdę bardzo świetnie jest to zrobione i z tego co pamiętam, on miał chyba dwie wersje też. Taką krótszą i dłuższą, ale nie wiem, czy to ten film właśnie miał coś, coś mi się kojarzy, więc co no. Ale no wam powiem, ten film musiał się prędzej czy później pojawić w horror thrilleru, no bo na takim poziomie, więc kolejny odhaczony turbo francuski hicior. <laughs> Naprawdę świetny film, no ta scena z gaśnicą wygrywa wszystko, no. Wow, makabra. No, więc następny odcinek, nie wiem, nie mam planów w sumie. Chyba, chyba może horror thrilleru, takie starsze jakieś lata. Choć też, chociaż też bym opowiadał coś o czymś ekstremalnym. Zobaczymy, co ja tutaj wynajdę, bo wiecie, mam kopalnię niekończącą się chorego gówna, więc to było na tyle. Dziękuję za uwagę, do następnego odcinka i cześć.